Pracuj na budowie. Jeden wielki bajzel i pozostałe synonimy tego słowa. Chyba wszyscy wiemy. Skoro skończyłeś tutaj, znaczy, że coś ci w życiu nie wyszło, prawda? Prawdziwa historia. No chyba, że jesteś dźwigowym. Ci to mają dobrze. Reszta budowy tyra w brudzie, a tam siedzą sobie wygodnie w kabinach, na komfortowych fotelach i święty spokój mają. I ponętne Azjatki masują im cyckami kark. Witamy na Morence. Witamy na Morence, burdel na Morence. Nie, nie takie Morence. Morena w Gdańsku nie ma nic wspólnego ze świętej pamięci celebrytą Piotrkiem Kogucikiem, który w klubie Sweet Night Asie dmuchał. No może poza tym, że rzeczywiście trafiłem do burdelu na Morence. Co w takim razie się tam od Janie Pawlo? Ruchanie, ry, u, h, a, n, i, e. Morenka była dużą budową z czterema wysokimi żurawiami. Musiałem dojechać tam pociągiem z innego miasta, a potem jeszcze tramwajem. I w drugą stronę to samo. Kierasy początkowo nie widzieli w tym problemu, ale jak łatwo można odgadnąć, bardzo szybko zmienili pogląd. Pierwsze wrażenie zrobili pozytywne. Poinformowali, że na dźwigu czekają już dwa radia. Jedno do pracy z ekipą, drugie kolizyjne, do łączności z pozostałymi trzema operatorami. Wtedy pierwszy raz spotkałem takie rozwiązanie i naprawdę byłem pod wrażeniem. Głównego kierownika nazwijmy sobie Zygmunt. Jego prawą ręką był wysoki facet, nazwijmy go Sweter. Olka była miłą i pulchną sekretarką czy coś. W kącie biura urzędował jeszcze cicho ciemny biały kask, który właściwie w niczym nie brał udziału. Miałem urzędować tam na żurawiu Terex Comedil. Jeszcze u cymbałów z wariatkowa szef uprzedził, że będzie to dźwig z kabiną, ale przerobiony z żurawia sterowanego pilotem z dołu. Nie bardzo wiedziałem, co to mogło oznaczać. Kiedy wlazłem na górę, w jego chujowej kabinie nie mogłem dostrzec sterowników. Nie miałem jak sterować dźwigiem. Potem je znalazłem, ale najpierw kabina. Była doskonale oszklona. Miało to pewnie zapewnić dobrą widoczność. Może i by tak było, gdyby umieścili szybę, dzięki której operator mógłby patrzeć w dół. Poskąpiono okna pod nogami. W kabinie cholernego żurawia wieżowego nie było widoku do pracy pod tym właśnie żurawiem. Za to doskonałe oszklenie całej reszty kabiny spowodowało, że praktycznie była ona szklarnią. Bez klimatyzacji. Niezależnie od położenia wysięgnika, słońce biło na głowę cały czas. Czasem od tyłu, czasem prosto w ślipia. Fotel był twardym i pochylonym do przodu krzesełkiem, a jego oparcie sięgało może do nerek. Na plecy i głowę poskąpiono. Nie dało się go regulować, bo niby po co? Za to obszyto je jakąś twardą, sztuczną skórą. Nie żebym wymagał bogatej skóry korynckiej, ale byłoby miło, gdyby krzesełko nie było takie kur... śliskie. Z tej racji cały czas zjeżdżała z niego dupa. Żeby pracować, trzeba było opierać kolano o przednią szybę.
Nie było to nawet specjalnie trudne, gdyż kabina była ciasna jak poliestrowe gacie po dziewiątym praniu. Tamten łże fotel był mirabelką pośród foteli. Twardy, śliski, mały i pochylony. Nawet Tyrion Lannister nie wyprostowałby tam nóg. Potem w tym kolanie zaczęła mi się zbierać woda, ale to na pewno bez kur... związku. Co w końcu z tymi sterownikami? Jak miałem sterować tamtym badziewiem? Na podłodze leżał sobie kontroler. Pad od Pegasusa. Żółte, ciężkie ustrojstwo na grubym, sztywnym kablu. Jedynym sposobem na podjęcie pracy było usadowienie sobie tego gówna na jajach, wychylenie łba zza kolan, przyklejenie czoła do przedniej szyby, utrzymanie dupy w fotelu za pomocą kolana i już można było bez problemu rozpocząć roboty na wysokościach. Na powrót zacząłem popadać w stany depresyjne. Każda minuta trwała godzinę, a ten żółty sterownik miażdżył jądra na omlet. Radio non-stop nadawało. W kur... budowlańcy wydzierali mordy jeden przez drugiego. A tuż obok stał naprawdę fajny żuraw marki Liden Comansa z dużą kabiną i wygodnym fotelem. Zasiadł tam jakiś świeżak, który przez pierwsze pół dnia kompletnie nic nie robił, potem rozpier... ściany i uciekł z dźwigu. Ślad po nim zaginął i maszyna do końca dnia stała pusta. Mijały godziny i wiedziałem, że długo tak nie wytrzymam. Hartu ducha starczyło do przerwy. Wtedy to ponownie zacząłem truć mnichowi dupę o nowy dźwig. Chłopie, ratuj, ten żuraw jest przeklęty! Nie ma sterowników, jakiegoś pada trzymam na jajach, który mi je na twardo w skorupce zaraz ugotuje. A roboty tyle, że nie mam kiedy ściągnąć tego gara z klejnotów. Ja tu w stany depresyjne wpadam. Ech, naprawdę jest aż tak źle. Jak w kantynie laser po skasowaniu Windowsa. Wiem, że w jeden dzień nikogo tu nie znajdziesz, to jeszcze dziś zostanę. Ewentualnie jutro. Ale w środę mnie tu nie ma. Wolę do Warszawy wrócić niż podcinać sobie żyły. Chwilowo skończyliśmy rozmowę. Korzystając z przerwy zadzwoniłem też do Blędziora, który niedawno wrócił do Polski z Niemiec, gdzie też na dźwigach robił. Jakie wieści z frontu robót? Co sądzisz o naszych pięknych polskich budowach? Do dupy! Johnny, ja tu na takim złomie siedzę, że nie wiem jakim cudem to w ogóle odbiór dostało. W Niemczech miałem fajne Liebherry, kabiny wielkie jak w kiosku ruchu, klimatyzacja, wygodne fotele, nawet podłokietniki mogłem sobie regulować jak chciałem. A na czym teraz siedzisz? To tutaj to jakiś stary rozklekotany potajn. Tak się to gówno wygina i trzeszczy, że chyba zaraz się przewróci. Potajn? Nie gadaj. Potajny to fajne maszyny. Chyba w Polsce. Nigdy wcześniej nie bałem się tak pracować na dźwigu. To poczekaj, aż wejdziesz na Jaso albo na Terexa. Pierd... zostaję tutaj. Tak? Nie wolisz pomęczyć mnicha o inny żuraw? Nie, bo jeszcze większe gówno dostanę. Pewnie by tak było. Trochę jeszcze pogadaliśmy, ponarzekaliśmy i zaraz oddzwonił mnich. Johnny, a gdybym ci złotówkę do godziny dołożył, to byś tam został? Mowy nie ma. Dwa złote?
Nie o to chodzi. Nie chcę skończyć u czubków. Nie będę na tym gównie pracował i tyle. Ech, no dobra, podzwonię i dam ci znać. Ledwo zacząłem trzeci tydzień pracy, a uciekałem już z czwartego żurawia. Powoli zaczynałem planować powrót na stolicy łono. Chwilę potem znów zadzwonił mnich. Dobra, Johnny, zostaniesz na tej budowie, tylko pójdziesz na żuraw Mariana, na najwyższy dźwig, a on wejdzie na twój. Zgodziłem się. Zaraz potem Marian odezwał się na radiu do operatorów. Słuchajcie, następny operator nie chce na środku siedzieć i mi dopłacili dwa złote do godziny, żebym ja tam robił. I co? Zapytał inny kolega. Wziąłem. Tak oto kilka dni później wylądowałem na najwyższym komedilu Morenki. Mieszkańcy Gdańska pewnie nieraz mnie widzieli, choć osoby, które nie znają branży, nie widzą dźwigów, mimo że one cały czas tam są. Jedna z moich byłych, którą kiedyś zabrałem na randkę na żuraw, przyznała, że długo po naszym rozstaniu nie może o mnie zapomnieć, bo wszędzie widzi dźwigi. Ciekawe, czy ma tak do dziś. siedemdziesiąt sześć metrów nad ziemią. Komedil C T T sto sześćdziesiąt jeden dziesięć. Chyba dobrze pamiętam. Jeden z wyższych żurawi, jakimi przyszło mi pracować. Miał taką samą kabinę co poprzedni, z tą różnicą, że nie musiałem trzymać na jajach tego pier... pada. Niestety sterowniki maszyny były biegunowo odległe od normalnych. Drążki powinny być umiejscowione w takiej pozycji, by idealnie pasowało do naturalnego ułożenia rąk na podłokietnikach. Fajna byłaby też możliwość regulacji. W końcu my ludzie mamy bardzo różne budowy ciała, ale taki poziom roszczeniowości ociera się o bezczelność. Sterowniki na tym komedilu były umiejscowione w dużych, plastikowych, przyczepionych do przedniej szyby pudłach. Jedno pudło miało szerokość jednej trzeciej szerokości kabiny, co oznacza, że oba zasłaniały dwie trzecie całego widoku z przedniej szyby, jedynego obszaru roboczego. W dodatku pochylony i śliski fotel, tak samo jak w poprzedniku, wymuszał utrzymywanie dupy w fotelu za pomocą opartego o przednią szybę kolana. Wciąż nie miałem okna pod nogami. Wszystko to spowodowało, że w tak obficie oszklonej kabinie obszar roboczy praktycznie zmniejszony był do rozmiarów bocznego lusterka w Passacie. Tamte sterowniki miały wielkość sutków czarnoskórych zapaśników sumo i podobnie jak sutkami trzeba było operować nimi samym kciukiem albo trzymać jak mikrofiutka w dwóch paluszkach. Te, umiejscowione na przedniej szybie, siłą rzeczy wymagały długich rąk. Z moimi kikutami jak u T-Rexa wychylony byłem do przodu jak na rowerze. Co prawda brak widoku spod nóg i tak wymagał przyklejenia czoła do przedniej szyby. Czyli w sumie ta włoska myśl techniczna miała trochę logiki.
Cała ta wspaniała kabina generowała rząd cudownych właściwości. Było gorąco jak w szklarni, słońce waliło po oczach albo na głowę z każdej innej możliwej strony, bolało kolano, dupa, kark i plecy oraz gówno było widać. Samo sterowanie też było do dupy, ale bardziej przez miniaturowe sterowniki i ich beznadziejne umieszczenie. Reakcja silników na ruch sutka była dość responsywna. W każdym razie jaja nie pociły się pod ciężarem pada i jakoś odeszła mi ochota na skok magika. Wzorem blędziora przestałem męczyć mnicha o nowy sprzęt. Zamknąłem mordę, bo mogłem dostać jeszcze większe gówno. Trzeciego dnia na nowej maszynie szło już dużo lepiej. Wciąż musiałem do niej przywyknąć, ale załoga jakoś specjalnie nie darła ryja na radiu. O załodze później, gdyż była to elita budowlanki. Ci, co czytali potężnych ryżodawców, często pytali, co u wuja. Spokojnie, będzie i o nim. Po robocie, na wprost bramy wjazdowej na budowę, czekał kierownik sweter. Johnny, przyjdź jutro w kasku. Powiedział to do wyższej, stojącej za mną niewidzialnej osoby. Ani dzień dobry, ani do widzenia, ani pocałuj mnie w dupę, ani nawet na mnie nie spojrzał. Nie mam kasku. To ogarnij. Jak? Jakoś. Wciąż patrzył na przestrzeń ponad moją głową. To prawda, że nie można spacerować po budowie bez kasku, ale byłem pracownikiem. Osobą zatrudnioną do obsługi dźwigu. Nie miałem w obowiązku kupować sobie ani kasku, ani żurawia wieżowego. Jak jakoś? Nie mam kasku. To kup. Gdzie? Ogarniesz. Nie ogarnę. Jakoś ogarniesz. Nie mam kasku, nie kupię, nie mam kasy. Masz, nie możesz chodzić po budowie z gołą głową. To założę kaptur. Wtedy dopiero raczył spuścić na mnie swe szlachetne oblicze i obdarzył mnie łaską bycia przez niego dostrzeżonym. Co? Kaptur? Jak kaptur? Okej, wie pan co, śpieszę się na tramwaj. Jutro przyjadę normalnie i najwyżej nie wpuścicie mnie na teren budowy i wrócę sobie do domu. Nie, zaraz. Do widzenia. Dobra, coś ogarnę. Następnego dnia nie ogarnął tego kasku. Wraz z kolegami operatorami jako jedyni chodziliśmy po budowie z gołymi głowami. Reklama, tu e-book, tu audiobook, tu bez cenzury, tu Passat, tu Pieróg, tu Donald Trump, tu Reebok, tu Stonoga, po reklamie. Mistrzowie świata i okolic. W poprzednich odcinkach wspominałem, jak operator załatwia swoje potrzeby fizjologiczne, ale co kiedy naprawdę przyciśnie z grubszym tematem? Wtedy pozostaje przenośny kibelek klasy W C Tron, do którego trzeba zejść.
Na Morence dopadło mnie pierwszy raz. Jakoś dotrwałem do przerwy, ale tak się nieszczęśliwie złożyło, że akurat w tamtą przerwę sweter przewidział ekstra robotę. Otóż Zygmuntowi zbrzydło miejsce, w którym stało biuro budowy i chciał je przenieść na patio. Szkoda blokować dźwig, kiedy praca czekała. Lepiej upierdolić operatorowi przerwę, bo w końcu po co mu ona? Operator i tak tylko siedzi tam w kabinie na wygodnym fotelu i całymi dniami nic nie robi. Niestety mieli pecha. Przerwę spędziłem w tojce. Po jej opuszczeniu czekała na mnie delegacja. Dosłownie. Całe przedstawicielstwo biura budowy przywitało wychodzącego z kibla operatora. Stali przed tojką jak pluton egzekucyjny. Spotkało to kogoś? Czy tylko ja wywyższony zostałem uwagą biura budowy podczas stawiania kloca? Dzony operator był takim celebrytą, że panowie inżynierowie cierpliwie czekali pod sraczem, aż skończy? Zygmunt przerwał krępujące milczenie. Akurat wybrał pan najgorszy moment. A kiedy miałem postawić klocka? To nie ma nic do rzeczy. Zygmunt jakby urwał wątek. Umilkł i chyba powonienie z rozgrzanego wucetronu zaatakowało jego nozdrza, gdyż zrobił dziwną minę. Potem chwilę pomarudził, bardziej do sie niż do kogoś konkretnego, że przez moją zachciankę stawiania klocka będą musieli poświęcić czas pracy na pracę z przeniesieniem biura. Czy jakoś tak. Biuro budowy miało konstrukcję modułową. Zbudowano je z trzech połączonych ze sobą kontenerów. Lewy, prawy i środkowy. Wszystkie trzy razem tworzyły jedno pomieszczenie. Zupełnie jak kapitan Inflacja po połączeniu pomysłów z ośmioletnich rządów dobrej zmiany i niecałego roku jeszcze lepszej starej zmiany. Nie mogłem podnieść całego biura, czyli wszystkich trzech kontenerów naraz. Kierasy też to wiedziały i rozłączyli mocowania. Podpięli na haki pierwszy kontener. Po uniesieniu go zauważyłem, że w żaden sposób nie zabezpieczyli otwartej ściany. Kawałek biura był kompletnie odsłonięty. Wciąż stały w nim meble, fotele, stojaki, komputery i tak dalej. Po co to wszystko przenosić w rękach, jak dźwig i tak to zaraz przestawi? Chwyciłem za radio. Panowie, nie chcecie zabudować czy jakoś inaczej zabezpieczyć tej otwartej ściany? W końcu mogłoby coś stamtąd wypaść. Gdzie tam, Johnny? My wierzymy, że dasz radę i nic ci nie wypadnie. Dajesz. Zajebista socjotechnika. Kretyni chyba nie wiedzieli, że za zabezpieczenie ładunku odpowiada hakowy. Albo kierownik, który dopuścił osobę nieuprawnioną do zaczepienia ładunków. Ciekawe, kto by beknął, gdyby ładunek zaczepiony przez kierasa bez uprawnień nie utrzymał się na hakach. A jak fotel na kółkach wyjedzie z tego kawałka biura pięćdziesiąt metrów nad ziemią, to będą mogli mieć sami do siebie pretensje. Tym bardziej, kiedy jednemu z białych kasków przyjdzie pracować, siedząc na dwóch pustakach. Obyło się bez incydentów. Z kontenera nie wypadł nawet ołówek. Czas na drugą część biura. Środkowy segment otwarty był na wylot. Panowie, nie chcecie tych ścian zabezpieczyć jakoś? Nie, po co?
Podniosłem zatem kontener i tak jak z poprzednim pojechałem z nim ponad strop. Prawo Murphy'ego. Właśnie wtedy z poselstwem przybył złośliwy wiatr. Z otwartego na oścież kontenera zaczęły wylatywać dziesiątki dokumentów. Atak głupawki cztery zero. Eksplodowałem jak Niemcy w sketchu Monty'ego Pythona o najśmieszniejszym kawale świata. Ze śmiechu dopadły mnie takie konwulsje, że ciało podskakiwało na tym mikrym foteliku. Radio budowlańców przeżyło istne oblężenie. Co chwilę wchodzili sobie na kanał, ale jak już coś w nim słyszałem, to tylko kolejne salwy śmiechu. Koledzy operatorzy to samo. Wszyscy płakaliśmy jak przy pierwszym obejrzeniu kabaretu Niebo, podczas sceny, kiedy Bogu kolegów się wstydził. Kierasy chyba próbowały powiedzieć coś na radiu, ale nie mogli, gdyż kanał cały czas zajmowały roześmiane załogi. Kiedy ja walczyłem o każdy oddech, z kontenera wylatywały kolejne kartki. Nawet gdybym chciał, nie mogłem podjąć pracy. Moje ręce też dopadły konwulsje i z najwyższym trudem przecierałem oczy, a te i tak zaraz wypełniały się łzami. Zadzwonił Zygmunt. Samo kliknięcie w przycisk odebrania połączenia na telefonie było trudne. Proszę natychmiast opuścić ładunek. Słyszy mnie pan? Proszę przestać się śmiać i opuścić ładunek. Naprawdę nie mogłem. Miotało mną w kabinie za każdym razem, kiedy widziałem, jak papierowy deszcz zalewał całą morenę. Mało nie padłem z niedotlenienia. Barwne komentarze i śmiechy załogi na radiu nie pomagały. A wręcz przeciwnie. Byłem dosłownie usmarkany ze śmiechu. Długo musiałem walczyć o opamiętanie, żeby móc odstawić ten ładunek. Dokumenty ani na moment nie przestawały wylatywać, aż do chwili lądowania na ziemi. Ile zgubili faktur, ile raportów, planów, innych papierów. To, że nie chciało im się zabezpieczyć tych ścian, to jedno. Mogli też być zbyt leniwi, żeby osobno przenosić wnętrze biura, ale ku... Żaden nie pomyślał o pochowaniu papierów po szufladach. Serio? A jak chcesz już teraz poznać całą tą popierdoloną epopeję po budowach, w tym historię legendarnego hakowego o ksywce wuja, zapraszam na dzony operator kropka p l. Bez G.